Jest z nami Barbara Marcinkowska-Basia. Widzimy się w hotelu tuż tak naprawdę przed wylotem do, na Mistrzostwa Europy, Młodzieżowe Mistrzostwa Europy. Jak nastrój u Ciebie, jak przed samym startem, jak się czujesz?
Dobrze się czuję, już schodzimy z obciążeń od, od jakiegoś czasu, także mieliśmy parę dni takich luźnych treningów, więc forma jest wzrastająca.
Mocno i intensywnie pokazałaś się, zdobywając złoty medal na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski. Na ile ten sukces utwierdził Cię, że jesteś w przekonaniu na pewno, żeby walczyć o medal tutaj na Mistrzostwach Europy?
No, na Mistrzostwach Polski miałam cztery walki, wiadomo, że ranga przeciwniczek jest trochę niższa niż na Mistrzostwach Europy, ale dałam cztery dobre walki, dwie przed czasem, także wydaje mi się, że tak jak mówię, właśnie forma idzie powoli do przodu.
No właśnie o tym mówię, że szłaś jak burza na tych mistrzostwach, za, mocno zaakcentowałaś swoją obecność. Jak powiedz, zmiana kategorii wagowej, jak się w ogóle w tej kategorii wagowej czujesz?
No, pierwsze zrobienie wagi, wiadomo, jest zawsze najgorsze, więc na tych Mistrzostwach Polski no, byłam ciekawa sama, jak to będzie, ale walki dałam dobre, no teraz już łatwiej się robi drugi raz tą wagę. Zobaczymy też właśnie, mówię, z przeciwniczkami trochę wyższej rangi, jak to, jak to będzie, czy nie odbierze mi to sił, ale na razie czuję się dobrze, także jestem dobrej myśli.
Długo się wahałaś, żeby tą wagę aż tak zredukować, bo naprawdę sporo zeszło. I, i czy to był pomysł trenera, czy raczej twój, czy wspólnie żeśmy popatrzyli na te zawodniczki, jak to wyglądało?
Znaczy naturalnie po prostu zaczęłam ważyć mniej i musiałam się zdecydować na kategorię olimpijską, a że naturalnie tam ważyłam z jakieś tam siedemdziesiąt, no to do tego siedem pięć czułam się trochę taka y, za mała, że tak powiem. Y, no i stwierdziliśmy, że spróbujemy zbić do tego sześć sześć jednak.
No i się udało, jest, jest kwitnąco, rzekłbym.
Dokładnie.
Widać, że jesteś mocna warunkami fizycznymi też chyba w ringu przeważasz, bo jesteś, wydaje mi się, większa od swoich przeciwniczek.
No właśnie wydaje mi się, że warunki będę miała lepsze jak na tą kategorię. Jestem wysoka właśnie na sześć sześć, w siedem pięć bywały nawet niektóre wyższe zawodniczki, a tutaj myślę, że mogę być o to spokojna.
No to jak forma, jak te przygotowania, jak to spięcie tak naprawdę, bo pewnie większość przetrenowałaś w klubie i te takie szlify były w Zakopanem. Jak to wyglądało?
Znaczy, no w sumie po Mistrzostwach Polski byliśmy tydzień w domu, także trochę wiadomo było parę dni, że tak powiem, odpoczynku po tych walkach. Ostatnie dni znowu zaczęliśmy już trenować po dwa treningi. No i ostatnie szlify w tym Zakopanem, także taka mała przerwa była między, między tymi Mistrzostwami Polski a, a teraz.
A ze względu na zmianę kategorii wagowej Rzuciłaś okiem albo zastanawiałaś się, kogo możesz trafić na tych mistrzostwach Europy?
Tak, no tak sobie wstępnie wiem, że Aneta Rygierska też walczy w tej kategorii, dlatego ma taką Niemkę. Ona jest młoda, więc jeszcze się zalicza do młodzieżówki. Kurczę, no myślę, że dużo będzie takich przeciwniczek właśnie mocnych, bo to już waga olimpijska, zazwyczaj właśnie te takie lepsze dziewczyny chodzą gdzieś tam w tych kategoriach olimpijskich, jest ich więcej. Także no spodziewam się, że mogę mieć dużo trudnych walk.
No ale jak budować karierę, jak nie na trudnych i mocnych walkach, prawda?
No właśnie o to chodzi, dlatego zdecydowałam się na którąś z kategorii olimpijskich.
To pewnie też Aneta też podpowie troszeczkę na temat tych przeciwniczek.
No właśnie będę czekała na losowanie, jak to się rozłoży drabinka i jak coś, to pewnie będę się odzywać tam do Anetki.
Rozmawiałem przed, jakiś czas temu z trenerem Kamilem Goińskim, mówił, że atmosfera jest świetna. No ja tak pytam standardowo zawsze, on mi standardowo odpowiada i tak samo pewnie ty odpowiesz, że jest generalnie czuć ten luz u was w drużynie, w teamie.
No czuć luz, jesteśmy teraz też młodym składem, także tej energii też wiadomo jest gdzieś tam więcej, wszyscy dobrze się dogadujemy, także naprawdę nie ma, nie ma niczego złego.
No to trzymam mocno kciuki w takim razie i co, bawcie się dobrze.
Dziękuję bardzo.